Cześć, witajcie. Ostatnio w jednym z komentarzy pod filmem o moim kominku e, była prośba o to, aby nakręcić znowu jakiś materiał w tym temacie, e, rozpalanie, jakieś wnioski dotyczące czy wynikające z użytkowania tego kominka. No i spełniam tę prośbę, taki krótki film, w którym powiem Wam, jak ten mój kominek po czasie, tak, jak się sprawuje, jakie wnioski wynikające z jego użytkowania i tak dalej, i tak dalej. Coś sobie na ten temat powiemy. Dobra, no to co? Czołóweczka i będziemy startować. Dobra, czyli co? Najpierw sobie przygotujemy to, czym będę rozpalać. Powiem Wam tak, ja rozpalam dwa razy dziennie, bo to jest kominek w wersji dwunastogodzinnej. No teraz mamy już prawie zimę, tak? Temperatury bliskie zera, więc no trzeba troszeczkę częściej rozpalać niż raz dziennie, więc rozpalam zazwyczaj rano i po południu, tak, żeby na wieczór to ciepełko już fajnie się rozchodziło. Jak pamiętacie, jakiś czas temu, znaczy jakiś czas temu, w zeszłym roku, robiliśmy test różnych brykietów i zdecydowałem się na brykiet w wersji właśnie takiej rów, taka kostka. No i korzystam z niego, zostało mi go jeszcze troszeczkę od zeszłego sezonu i na ten sezon myślę, że wystarczy póki co. W paczce jest dziesięć kostek, ja na jedno rozpalanie daję pięć. Próbowałem różne, powiedzmy, ilości, różny układ tego, tego, tej kostki w, w kominku, bo to też ma znaczenie. Pokażę Wam, jaki układ według mnie jest taki najbardziej optymalny pod względem dla mnie, dla moich parametrów potrzebnych do kominka przy, roz, przy paleniu, tak? Żeby uzyskać efekt najbardziej pożądany, bo w różnych kominkach różnie to może wyglądać. Dobra, pięć kostek, tutaj jakieś drewno, suchutkie oczywiście, sezonowane. To jest jeszcze pierwsze drewno, które kupowałem w momencie, gdzie, gdzie miałem kominek zrobiony, więc na ten sezon wtedy miałem kupione drzewo, drewno, które już też było wysezonowane, czyli ono już kilka lat, myślę, że z trzy lata na pewno, albo i cztery się ładnie sezonowało, więc jest eleganckie. Dobra, jeszcze takie większe różne elementy. Większych niż takie nie daję, a takich się gdzieś może w załadunku pojawia dwa, góra trzy. Zazwyczaj staram się mniejsze. No tak jak pamiętacie, u mnie chodziło o to, żeby ten kominek, ten załadunek cały się tam spalił.
w jak największym płomieniu osiągnął jak największą temperaturę. Im grubsze drewno, ono będzie się dłużej paliło, ale ten płomień będzie taki mniejszy, stabilniejszy. A u mnie chodzi o to, żeby się ta temperatura duża wytworzyła i nagrzała cały ten kominek jak najbardziej. Dobra. Dobra, e, mamy godzinę ósmą. E, kominek był rozpalany wczoraj e, koło godziny szesnastej plus minus. E, no i spaliło się to i od tej pory nic e, tutaj e, się więcej nie działo w temacie. Ja sobie tu specjalnie dałem wieczorem termometr, żeby też zobaczyć, jaka temperatura tutaj była. E, tu jest komora kompresyjna, czy dekompresyjna w tym kominku. E, no i tu jest najcieplejsze powietrze. A tak dla obrazu wam chcę pokazać, w tym momencie tam mamy trzydzieści dziewięć stopni. E, tu w obudowie też będzie mniej więcej tyle. E, wczoraj przy no, maksymalnym, jaką zauważyłem, to tam było jakieś sześćdziesiąt chyba pięć stopni, coś takiego. Więc taki obraz sytuacji, jaka tam temperatura panuje <clears throat> na obudowie, na tych kratkach, które wypływają. I co? Będziemy sobie załadowywać, nie? Jeszcze taka sytuacja. Jedną rzecz Wam chcę pokazać, jeśli chodzi o temperatury. Dobra, tu z kolei posłużę się akurat panelem z rekuperacji. Tak, przyłączę sobie na tryb tutaj taki, powiedzmy, rozpalania kominka. Ustawiłem sobie w ten sposób nawiew na sto procent, wyciąg o dwadzieścia pięć. Chodzi tutaj o to, żeby zrobić nadciśnienie w domu, w razie czego mm, jeśli by jakieś dymy, jakieś nieprzyjemne zapachy z kominka się chciały przy podczas rozpalania albo dokładania, jakbyśmy potrzebowali w kominku, pojawiały, no to to wszystko będzie, ten nadciśnienie będzie wpychać to do kominka, a nic nie zaciągnie nam na, na pokój, powiedzmy, nie? I teraz tak, na czerpni mamy pięć stopni, no tu pokazuje pięć stopni, u mnie tam na piecu gazowym pokazuje niecałe cztery, ale to w zależności może od takiej strony, bo tutaj mam czerpnie, mamy z tej strony, z południowej, może to też wpływać na to, a może też, że czujnik jest już wewnątrz w piwnicy, na rurze w piwnicy, więc to też ta temperatura jest zawyżona, ale dobra, mniejsza z tym. I chodzi mi, że chciałem Wam pokazać temperaturę wewnątrz pomieszczenia. Temperatura panelu prawie dwadzieścia jeden stopni. No, czyli rozpalając wczoraj, e, powiedzmy godzina szesnasta, e, na tym jednym załadunku, mniej więcej tyle, co tutaj widzicie w tych wiadrach, e, no taką temperaturę utrzymujemy. Elewacja jest w całości mm, zakończona, piętnaście centymetrów styropianu grafitowego. Ściany, tak jak widzieliście, że jak możecie sobie zobaczyć na wcześniejszych filmach, to jest silikat, czyli no dość zimny materiał, ale pochłaniający, myślę, dużo ilości ciepła, więc to też ma jakiś wpływ.
Na pewno inaczej by się tutaj też to wszystko zachowywało przy ścianach z gazobetonu. Na pewno szybciej by się to nagrzewało, ale może dłużej, mm, może, o, nie tak długo by trzymało ciepło. Nie wiem, no trzeba by to w jakiś tam sposób sprawdzić, podobne warunki, ale tak to powiedzmy, ja myślę, że tak to by wyglądało. Dobra, ładujemy do kominka. Nie wiem, czy, nie wiem jeszcze, czy to widać. Szybę. O, tutaj widać. Postanowiłem ją umyć ostatnio, ale yy, nie miałem na tyle czasu, żeby wyczyścić ją całą. Yy, tak zazwyczaj wyglądała szyba do tej pory. Powiem Wam szczerze, że od yy, odcinka, w którym Wam pokazywałem, jak czyszczę szybę popiołem, nie myłem, nie myłem tej szyby. No to tak może z dwa trzy lata nie była czyszczona. No i wyczyściłem ją no, zwykłym ręcznikiem papierowym zwilżonym wodą i popiołem. Także efekt jest. Będzie więcej czasu, to może sobie go wyczyszczę calutką. Wejdzie, zejdzie to bez problemu, jak widzę, tylko no, trzeba troszkę chwilę temu poświęcić. Ja tam nie zamierzam kupować żadnej chemii do tego, po co, jak za darmo mogę też w jakiś sposób, myślę, bardzo dokładnie wyczyścić. Dobra, no to co, ładujemy. Yy, mój sposób ładowania tutaj do tego kominka jest następujący. Yy, brykiety daję sobie na środek. Na tym teście, który robiliśmy sobie w zeszłym roku, brykiety ustawiałem po bokach. Yy, ale wtedy ta temperatura, powiem Wam tak, yy, nawiew powietrza, tak, tutaj do spalania idzie środkiem. Yy, I oczywiście po bokach jak będzie, i, a środkiem będzie drzew, drewno, no to to ładnie zejdzie na dół i zacznie się to palić, ale ta temperatura nie będzie taka chyba maksymalna, jaka by mogła być. No bo to drewno się szybko spali, no i po bokach już to będzie tak dopalać się, powiedzmy, ale raczej spokojnie, długo, ale spokojnie. Natomiast jak będzie brykiet ten w środku, a drewno po bokach, no to drewno się w miarę szybko spali, zrobi się z niego duży żar i brykiet tutaj też będzie otoczony cały żarem, będzie się spalał. No i ta kupa tego żaru tutaj jeszcze dodatkowo podsycana tym napływającym świeżym powietrzem do spalania, no robi, robi robotę, jest tutaj ogromna ilość czerwonego żaru rozrzadzona i długo, długo to wzmacnia temperaturę i rozgrzewa kominek. Także to jest taki mój sposób dla zainteresowanych. Wszystko zależy właśnie od efektu, jaki chcemy uzyskać. W zwykłych takich kominkach, <clears throat> gdzie zależy Wam na jak najdłuższym czasie płomienia, no to można inną metodę yy, zastosować.
Gdzie jest ogrzewane na przykład pomieszczenie tylko poprzez szybę, nie? No to chcemy jak najdłużej ogień mieć, żeby, żeby ta temperatura tutaj szła. U mnie ma się to spalić. No ale powiem Wam tak, przy takim zastosowaniu tutaj załadunku, no to i tak się to spala gdzieś półtorej godziny, bo ten żar, ten brykiet jest jednak zbity, zanim to tam wszystko się wypali, ten żar przygaśnie, no to nawet dwie godziny spokojnie e, to ciepło tutaj idzie. Oczywiście wiadomo, gdy są płomienie, e, ta szyba jest dużo bardziej nagrzana niż powiedzmy przy samym żarze, ale i tak, nie? I tak to jest e, ogromna różnica. Wiecie co, jeszcze tutaj sobie dołożę. Dobra, minęło paręnaście minut, ale mi tutaj e, kamera się zaczęła przepełniać. Tak wygląda na razie mm, nasz tutaj ogień. Widzimy, że dość fajnie się tutaj to rozpala. Dobra, co jeszcze Wam chciałem powiedzieć, jeśli chodzi o tutaj funkcjonowanie e, tego kominka. No to tak jak widzieliście, te temperatury, które tutaj panują, czyli te prawie dwadzieścia jeden stopni rano, e, po rozpaleniu po południu, nawet nie wieczorem, ale po południu. E, używamy, czy tam grzejemy na razie tylko kominkiem. E, tutaj podłogówka, czyli piec gazowy nie funkcjonował jeszcze, jeśli chodzi o ogrzewanie. E, także tak to wygląda. E, czyli rozpalamy tylko tym, co widzieliście. Mniej więcej taki załadunek. E, może wieczorem daje troszkę więcej, ale nigdy po samą górę jeszcze nie dawałem. Także e, widzicie, ile tego drewna idzie. E, powiedzmy dziennie. Myślę, że to są śladowe ilości. Nikt mi nie powie, że taki kominek nie jest ekonomiczny ani ekologiczny. Bo jakbyśmy sobie teraz wyszli na zewnątrz, to tego dymu praktycznie nie ma yy, z komina, yy, a ciepło jak widzicie jest na tą ilość, no to bez porównania myślę yy, z czymkolwiek. Yy, druga sprawa, yy, duże znaczenie pewnie też mają same ściany. Elewacja, tak jak widzieliście na filmach z elewacji, piętnaście centymetrów styropianu grafitowego, yy, czyli tam lambda zero trzydzieści jeden. Ściany, tak jak mogliście zobaczyć na filmach, jak murowałem ściany, to są silikaty, czyli materiał zimny. O, tu jak przyłożę rękę, to już pięknie grzeje. Czyli materiał zimny, wymagający ocieplenia, ale za to mający, przez to, że jest mający dużą masę własną, jest ciężki i trzeba go ocieplać, bo jest zimny wtedy, ma dużą gęstość, ale też dużo potrafi zakumulować, czyli tego ciepło jak się tu już nagrzeje, to, to dużo, dużo pochwili, potrafi pochłonąć i to długo trzyma. Dobra, yy, mam tutaj taką małą modyfikację na tej ścianie tego kominka na kratce wylotowej. Tu jest kratka, która, yy, w którą wypływa ciepłe powietrze z obudowy.
Tutaj napływa, pobiera sobie powietrze z pomieszczenia, a tędy ogrzane powietrze tym całym wkładem w środku wypływa sobie na zewnątrz. Tu mamy wejście do wyczystki. Zamontowałem sobie wentylator, żeby jeszcze bardziej, powiedzmy, usprawnić to przemieszczanie się tego ciepłego powietrza, rozchodzenie się tego ciepłego powietrza z kominka. Nie tylko na zasadzie konwekcji naturalnych, powiedzmy, sił, ale mechanicznie, gdy już mam wkład nagrzany, gdy w palenisku wygaśnie, wtedy ten wkład w środku jest najbardziej rozgrzany. No i włączam sobie tak, powiedzmy, na godzinkę <clears throat> ten wentylator. On jest średnio cichy i powoduje to, że to ciepłe powietrze bardziej się tutaj rozchodzi i tak można uzyskać, powiedzmy, jeden stopień wyższą temperaturę w pomieszczeniu tutaj <clears throat> po zastosowaniu tego wentylatora niż jak tego nie było. No, czyli to ciepłe powietrze szybciej się rozejdzie, no i szybciej nagrzeje, no i powiedzmy przez tą godzinę o jeden stopień gdzieś temperatura podskakuje do góry, co też jest korzystne. Mam jeszcze jeden pomysł na jedną <clears throat> modyfikację tutaj tego kominka, taką już wpływającą na cały dom. No ale jak ją wykonam i będzie dawała jakieś efekty fajne, no to na pewno się pochwalę i, i zrobię o tym jakiś materiał. Na razie nie chcę Wam nic na ten temat zdradzać. Jak widzimy, na górze też już temperatura wzrasta, było jakieś trzydzieści dziewięć, już zbliżamy się do czterdziestu trzech, czyli tam e, temperatura się podnosi całego wnętrza. E, tam jest ta komora de-, de-, dekompresyjna, tam się bardziej też nagrzewa od y, komina, od samej tej rury w kominie. E, ale i tak no, całość się nagrzewa, tak więc <clears throat> mamy jakiś pogląd na sytuację. E, umiejscowienie kominka też ma duże znaczenie. No ja to mam w takim miejscu akurat chyba naj, najmniej efektywnym, że tak powiem, <clears throat> bo to jest narożnik pomieszczenia. Najlepiej jakby to było yy, blisko klatki schodowej, blisko yy, centrum pomieszczenia. No ale yy, to też wymogi są, jeśli chodzi o więźbę dachową. No u mnie ze względu właśnie na układ krokwi i tak dalej, no nie dało się tego w jakimś logicznym innym miejscu wykonać tego kominka. No nie pozwalało to, no albo byłoby to w kotłowni przy, przy tym drugim kominie, który mam, no tam bez sensu, bo tam się kominek by mi nie był potrzebny. No jedyne logiczne miejsce było tutaj, to też trzeba na to zwrócić uwagę, jeśli chcecie tego typu kominek, w ogóle jakikolwiek kominek, żeby jak najefektywniej pracował, to najlepiej jakby był w centrum. No ja licząc na to, że mam wentylację mechaniczną, liczyłem, że to ciepło będzie się bardziej rozchodzić. Ono się w miarę dobrze rozchodzi.
Bo jak jednego razu pozamykałem pokoje na poddaszu, no to w całym domu ta temperatura była mniej więcej jednakowa. Mówiąc w całym domu, mam na myśli tutaj parter, kuchnię, nie? Wiadomo, salon, klatkę schodową całą, aż do pomieszczeń, gdzie są na górze wyciągi. Była ta temperatura jednakowa. W pomieszczeniach tych zamkniętych, gdzie są nawiewy oczywiście, no było chłodniej, wiadomo, bo tam napływało chłodniejsze powietrze przez te nawiewy. I no tam było chłodniej niż, niż w reszcie domu. Ale no to powietrze się rozchodzi. No wiadomo, że nie wpłynie sobie to powietrze, y, idąc wentylacją mechani-, y, wykorzystując ten przepływ powietrza wymuszony przez wentylację mechaniczną, nie wpłynie do pomieszczenia z nawiewem, no bo stamtąd napływa powietrze, nie? Tak, no taka zasada działania, no nie ma innej możliwości. Więc y, no to jest takie ograniczenie tego typu ogrzewania. Dobra. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie pod tym odcinkiem w komentarzach, postaram się odpowiedzieć, coś wyjaśnić jeszcze. Jeśli chodzi o moje wnioski, no ja jestem zadowolony. Postaram się jeszcze bardziej usprawnić, powiedzmy, to działanie tego kominka. Może, może będzie jeszcze lepszy efekt niż, niż do tej pory. Jak na razie myślę, że jest spoko. Grzeje, jest ciepło, tak jak widzieliście, trzyma temperaturę, także jest, jest dobrze. Dobra. Zobaczymy sobie jeszcze, bo jeszcze nie kończę tego odcinka. Chcę Wam pokazać, jak wzrośnie temperatura, powiedzmy za, bo już tak mamy, ponad pół godziny minęło od rozpalenia. Jak powiedzmy będzie się tutaj dogasać, do, dogasać, jak będzie sam żar, powiedzmy, jaka temperatura tutaj w pomieszczeniu się zmieniła podczas samego tutaj palenia, czyli jak temperatura przez szybę ogrzała to pomieszczenie. No i zobaczymy sobie jeszcze już później, po, po paru godzinach też, jak, czy ta temperatura w pomieszczeniu już zaczęła spadać, czy jeszcze nie, czy się utrzymuje, jak to mniej więcej wygląda. Zerkniemy sobie jeszcze na ten panel z wentylacji i co on tam nam będzie mówił. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja w palenisku. Żar, jakieś delikatne płomyki w miejscu właśnie tam, gdzie był ten brykiet. Jak widzimy. Gdyby brykiet był po brzegach, no to środek by już był czarny, wypalony i tam gdzieś by się coś żarzyło. Tak mamy w centralnym punkcie żar, który jest tam podsycany powietrzem, który, powietrzem do spalania, które napływa tu centralnie.
Tu mamy temperaturę pięćdziesiąt jeden stopni niemalże. Tu wentylatorek widzicie? Nie wiem, czy to widać, ale on sam się kręci. Czyli to ciepłe powietrze sobie tutaj wypływa. No tak w odległości powiedzmy trzydziestu centymetrów jest granica, gdzie czuć ciepło wyraźnie. No po włączeniu no to wiadomo, że, że śmiga bardziej. A jeśli chodzi o temperaturę dwadzieścia jeden i dziewięć, no czyli nam urosło o stopień, a jest godzina dziesiąta jedenaście, czyli prawie dwie godziny temperatura urosła. No, ale mimo wszystko i tak ja myślę, że dwie godziny, no to jest taki czas, wiadomo, że najbardziej się wtedy nagrzewa przez szybę, bo jest ten płomień taki żywy i ta temperatura tutaj stąd idzie. No i od tego momentu zacznie właśnie się już ta y, temperatura zakumulowana przez kominek coraz bardziej wzrastać i coraz bardziej y, on obudową swoją będzie y, grzał. Dlatego ten wentylator, żeby troszeczkę y, przyspieszyć, czy tam bardziej rozdmuchać to ciepło, y, to taka moja modyfikacja. Y, troszeczkę przyspieszająca, wzmacniająca, powiedzmy, rozgrzewanie. No okej. To tyle, myślę, w tym odcinku. Jak coś mi się uda więcej tam podziałać jeszcze przy tym kominku, żeby wzmocnić, powiedzmy, działanie i tutaj, powiedzmy, przyoszczędzić jeszcze bardziej na tym drewnie, które używam do spalania, żeby bardziej zmaksymalizować efekt, to na pewno się pochwalę, jeśli będzie czym. No i tak jak mówiłem, macie jakieś pytania, to piszcie pod tym filmem, będę sukcesywnie odpowiadać w miarę możliwości. No a teraz kończymy już sobie ten odcinek. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do zobaczenia i cześć. Dobra, zastanawiacie się jeszcze pewnie, jak to jest z popiołem. E, mianowicie e, niedawno właśnie wyczyściłem popiół, wybrałem z kominka. E, nie robiłem tego no, ponad rok temu, jak sobie znajdziecie materiały z e, tego testu, który przeprowadzaliśmy e, z brykietem, no to wtedy widzieliście, że w kominku było pełno popiołu. Od tego czasu e, kominek też nie był wyczyszczony, że tak powiem. I zrobiłem to niedawno, no i niepełne wiaderko takie, to jest no takie dość duże plastikowe wiadro, nie było po sam brzeg, więc powiedzmy parę centymetrów, pięć centymetrów gdzieś od góry jeszcze tego popiołu było. Od ponad roku, no nie wiem, gdzieś półtorej może.
W miarę takiego, powiedzmy, w sezonie zimowym systematycznego grzania. Także nie jest źle. A im więcej popiołu w takim kominku, tym lepiej, bo ten żar wtedy dłużej trzymie, ten kominek, ten popiół potem też rozgrzewa. No i wiadomo, więcej ciepła w palenisku, no to więcej ciepła na zewnątrz.